Witam Was, drodzy widzowie, a w tym odcinku złożymy sobie jedną z najlepszych zbroi do najemnika z drugiego aktu i nie tylko, tak zwane forty Fortitude, czyli hart. Potrzebujemy do tego run L, Sol, Dol i Lo. Runa Lo jest dosyć droga, dlatego lepiej tego słowa runicznego nie wiadomo co. E, także ja sobie zawsze układam te runy po kolei, mimo że pamiętam, jak to leci. Weźmiemy do tego pancerną zbroję dobrej jakości. Jest to przedmiot eteryczny, na naszym najemniku nie będzie się psuło. Ma dodatkowo naprawdę bardzo, bardzo fajną obronę, ponieważ ponad osiemset, czyli moim zdaniem się jak najbardziej nadaje, plus jeszcze ma niską wymaganą siłę, ale że mój najemnik jest już na wyższym poziomie, to aż tak na to nie patrzę. Także bierzemy sobie tą zbroję i wrzucamy L, Sol, Dol i Lo. I jak nam wyszło? No zobaczmy, mamy tutaj osiemdziesiąt cztery do zdrowia, czyli jeden punkcik na każdy poziom postaci. No i dwadzieścia dziewięć do wszystkich odporności, czyli prawie maksa. No to z tymi odpornościami się udało, a ze zdrowiem to mogłoby być lepiej. No ale cóż, mamy za to pieruńsko fajną obronę dwa tysiące trzysta trzydzieści jeden. Jak chodzi o bonusy, to najbardziej dla mnie liczy się to trzysta procent do obrażeń. Dodatkowo mamy tu jeszcze szansę na zmrażającą zbroję, fajny bonus do zdrowia, trochę jeszcze do maksymalnej odporności na błyskawice. W tym egzemplarzu dwadzieścia dziewięć do wszystkich odporności, jeszcze tam dwanaście procent obrażeń przechodzi na manę. I jeszcze tam parę mniejszych tam bonusików. Także weźmy sobie naszego schaba, schaba. No i wymienimy sobie teraz już na harta, ciach.
Dzięki.
No i mamy prawie cztery tysiące obrony i zobaczcie, jak obrażenia wzrosły. siedemset pięćdziesiąt prawie do pięćset, a na zwykłym kamieniu było czterysta dwa do dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt siedem.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Tak.
Dzięki. Dzięki.
Czyli widzicie, jest to bardzo, bardzo duży bonus do obrażeń.
Dzięki.
Mam nadzieję, że będzie się fajnie zbroja sprawowała i mój najemnik w tym momencie jest już, można powiedzieć, skończony.
Jak materiał się podobał, daj łapkę w górę, zostaw subskrypcję. A ja zapraszam na kanał, jest na nim więcej ciekawych materiałów z gry Diablo dwa i nie tylko. A jak chodzi o Diablo, to są właśnie słowa runiczne robione na bieżąco, różne zestawy omówione, poradniki, e, filmiki z rozgrywki, z Uber Tristram, innych ciekawych lokacji. I jest też nowa seria A co to jest, w której prezentuję znalezione przeze mnie unikaty. Zgadujemy sobie co to, czasami krótko omawiamy, także każdy znajdzie coś dla siebie. Ja się z wami żegnam, życzę, żeby wam dobrze te słowa runiczne wychodziły jak gracie. Trzymajcie się, na razie, cześć.